Więc tak, trzeba najpierw natrzeć balon.
Tak, o włosy, tak.
O! Patrzcie.
Teraz woda będzie się przesuwała.
No, w którą stronę się przesuwa?
O, ucieka.
Wow, to się przesuwa. Nie wiadomo.
Ona chyba ucieka.
To się
Musi pani Natalia bardziej naciąć balona, bo jej nie wychodzi.
O ścianę!
Ona mi...
O ścianę nie działa! Za mało masz, masz za suche włosy.
Stronę tu, tak, w drugą stronę sobie od razu zamocz.
Ojeju, a co to jest? To jest zielona farba jakaś.
I teraz możesz tak, dotknąć sobie jeden środek.
Aj, nic nie dzieje.
Razem z mlekiem, tak żeby dotykało mleka.
No.
O! Wow.
Spróbuj
Wow.
No, próbuj.
niebieski.
Ej, ja tutaj.
Poczekajcie, bo tutaj trzeba barwniki dać.
Ła, nie zapleci. Proszę panią, my teraz sześć chcemy.
Tak.
Słuchajcie, ile chcecie wrzucić? Ile nas jest?
Ja! Milion!
Milion.
Pięć!
Milion.
Dwanaście. Jeden! Wszystkie!
Nie, wszystkie nie.
Opada!
Widzisz, zakręcić trzeba, nie?
Ja jeden! Ja jeden!
Tak, zakręcaj.
Ja dwa chciałbym! Ja chciałbym cztery!
Zobaczcie, co się z tymi rodzynkami teraz dzieje.
Płynie do góry i zaraz opadnie, jak dopłynie do samej góry.
Jedna do góry
Wow! To leci do góry.
i spada na dół. Pani Natalia robiła kluskę. Rączki tutaj, daj rączki tutaj, tu, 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 tu. Czekaj, daj, ale tak Michaś w drugą stronę.
Oj.
Żeby złapać to, żeby złapać to, co ja mam w ręce. Daj tutaj na tę miskę. Musisz tak szybko robić kulkę.
No i zgaśnie jak zwykle.
No zgaśnie tak, na pewno zgaśnie.
Zgaśnie, a potem się zapali. I jak teraz by się...
Cała woda, która była na talerzu, teraz jest już w kieliszku.
Mówiłem?